Chłopaki, kamień, papier, nożyczki, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okej, Pejti zacznie.
Yo.
Temat dla Pejtiego to bus musi latać. Białystok. Dajcie łapy w górę! Avens, daj ten beat! Wow, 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 wow!
Dobra, dobra. Zacznę tak, posłuchaj psie. Twoja panna jak autobus, z której strony mam wejść? To jest proste, fajo, patrzę na jego pannę i wszystkie otwory się otwierają. To jest tak, zjadam gnoi, wyjmuj telefon, szmato, pisaneczki do kontroli. To jest proste, to jest dramat, a morda narysa jak bilet, no bo do skasowania. To jest tak, yo, jadę sobie tak, wpada Pejti, napierdala, to jest niezły rap. A to jest zwykła dziwka, wchodzę na zwrotkach, bus musi latać, Narys musi latać z okna. To jest tak, wchodzę na bitach, przecież jego wkładali do okna życia. To jest tak, yo, jadę sobie ćwoku, FIFA ogłosiła bramkę roku. To jest tak, yo, dalej kminie.
5!
Okej.
Przejście, twój temat to wyrażenia algebraiczne.
Okej. Wszystkie drzwi się otwierają, co mówi ta pizda? Tobie to się powinny otworzyć drzwi do wyjścia. Dokładnie tak. I teraz typie mówisz coś, że mam pisaneczki, że z faworytem nie mam pisaneczek, jadę geja, ale mogę nagrać storeczkę, jak odjebałem frajera. Dokładnie tak. Ej, yo, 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 wyrażenia algebraiczne, lecę, jakbym był na snusie. Twoje IQ, frajerze, zawsze na minusie. Dokładnie tak, ja tu rządzę. Z twoją dupą na kwadracie byliśmy w trójkącie i robiłem ją w kółko, kurwo, chuj ci w dupę, kiedy wpadam, no to nie będzie trudno. Nie musisz drzeć tej pizdy na brzmienie, Pejti, mamy dobre nagłośnienie.
5!
Dokładnie tak, ej. I skurwysynu, kiedy wchodzę, mam tu teraz dobry punch do rymu. Ej, chcesz być jak Filipek, pojadę rury, a łączycie z nim, że nie zdałeś matury.
Przejście! Zmieniamy beat! Białystok, wow, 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 wow!
Dobra, yo. Jestem jak Filipek, jadę z fletem, więc zawsze będę rozpierdalał, co się kojarzy z osetem. To jest tak, będę szczery, a najbardziej to mnie śmieszą tacy frajerzy. Lubisz follow-upy? To są frajerzy. Kiedyś freestylerzy, teraz influencerzy. To jest tak, jadę sobie cipo, wszyscy Narys wiedzą, że jesteś hipokrytą, a twoja płeć, jadę sobie zajebiście, wyrażenia algebraiczne, X i Y. To jest tak, Jadę ziomal, mówiłem tu pizdo o twoich chromosomach. To jest tak, jadę takim fletą.
6,
Co się tak spinasz, Narys? Przecież dzisiaj nie walczysz z drechą.
Yo, to nie X i Y, jak cisnę pizdę, twoje wejście skomentuję, XD. Dokładnie tak, ej, jadę z bitem, nie kurwa, ty nie jesteś jak Filipek. Nie ogarnąłeś tego, sprawdź dziś, ty nie jesteś jak Filipek, ty tylko chciałbyś. Dokładnie tak i to jest opcja chora, kopia Filipka albo kurwa kopia Kora. Dokładnie tak, mam zajawki, koleś do mnie mówi, że ja rzucam pisanki, kurwa, ej, jadę teraz ślicznie, ale twoje całe wejście było schematyczne i napisane, szmato.
5, 6. Po ostatnim.
Dobra, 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 dobra. Filipek, Koro, wchodzę na frazach, a to oset, dlatego ze mną zawsze przepierdalasz. Jadę sobie ściema, Narys lata mijają i nic się nie zmienia. To jest proste, to ci zaszkodzi. Dzwonił Oset, mówi, żebyś nie wracał do Łodzi. To jest tak, yo, jadę sobie tak. Wpada Pejti, napierdala, to jest niezły rap. W ogóle, yo, jadę sobie Lebiego, dzwonił Skubi też, że zgubił kudłatego.
5,
O.
Jadę szmato, wpada sobie Pejti, to jest raport, to jest proste, yo, dokładnie wchodzę z beczką, a jak zdejmę ci strój, to co, zaczniesz lecieć stylóweczką?
6,
O. Hehehe. Ej, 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 i to jest tak, to jest kurwa zajebiste od Oseta, to ty przecież dostałeś na pizdę. Wiesz, o co chodzi i mnie teraz nie wkurwiaj i pierdoli mnie kurwa taka głupia kurwa. Dokładnie tak i jadę teraz stary, nie wiem co mnie śmieszy, twoja nawijka czy murzyńskie bary. Wiesz, o co chodzi, kiedy wbijam stary, jesteś kurwa pojebany. Ej, wiesz, o co chodzi, ty mnie kurwo nie obchodzisz, a ja cię obchodzę, pisaneczki o Osecie i o Łodzi i te pizdy wszystkie wypisane na Narysa. Chcą tak lecieć i to jest taktyka.
5.
Ej, i co się tak kurwa trzęsiesz? Jadę dziwkę. Wyglądasz, jakbyś miał delirkę, pizdo.
Koniec! Okej, chłopaki przodem do publiczności. Białystok, czy w tym starciu lepszy był Pejti? Czy może Narys? Tutaj jakby więcej miłości, więc jeszcze raz, Narys czy Pejti? Okej, nie wiem. Jurorzy na bank wiedzą. Chłopaki, 3, 2, 1. Uwaga, dogrywka jak chuj, dogrywka jak chuj. Panowie, odwracamy kolejność. 2 minuty, 4, 4, 4, 4, 4, 4 i tak do pożygu. Jeden beat, jeden beat, jeden wspólny temat. A wasz wspólny temat to król Karol kupił królowej Karolinie.
Yo.
Wiadomo co. Awens, daj ten bicik.
Okej.
Łapy w górę! Wow, ła, ła!
Ej, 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 po pierwsze, frajerze, to jadę tak kurwę. Ty rzucasz suchary jak Karol Strasburger. Wiesz, o co chodzi, koksie? Królowa Karolina dziwnie ma twoja dupa na roksie.
Dobra, yo, pod podkłady, przecież Strasburger to cię wyjebał z familiady. To jest tak, yo, wchodzę z wersem, a Narys w familiadzie ciągnął, nie tylko rzepkę.
<laughs> Okej. Okej, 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 a wszystkie twoje pisaneczki, ziomeczki to wiedzą, jak w milionerach, 50 na 50, z kumplami jadę sobie teraz dziwkę i to jest definitywne?
Dobra, yo, jadę na zwrotkach. Okej, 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 myślałem, że GML już odpadł. Wchodzę pod membrany, on dzisiaj jak GML, bo jest najebany!
Ej, odpad zjebie i mi szkoda, bo wolałbym tugo zamiast ciebie. Dokładnie tak, teraz sprawdź, wiesz, ziomal, i byśmy mogli se nawijać coś, że Jagiellonia.
Dobra, yo, mordę zamknij! Skończony bankrut Hubert Urbański! Yo, dobrze, dobrze, ej, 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 a to jest tak nielubiana ściera, że w milionerach byś nie miał telefonu do przyjaciela!
<laughs> Okej. Ej, ej, ja jestem skończony, no to dobrze, Chucki, ty też jesteś skończony, jak wojewódzki, dokładnie tak, to jest szmata. Co było koniowanko, jak weszła fagata?
Ale spontaniczny pojadę tej szmacie, taki spontaniczny, ani jednego wersu w temacie! To jest tak, jadę na mikrofonie, pizda twojej panny korona, a ja wsadzam głowę!
Bo nie muszę mieć, ty pierdolony ciulu, to ja dzisiaj zgarnę kurwa kolony królów. I to jest tak, jadę ciężko, wierz mi, jesteś warty dychę jak Mieszko pierwszy.
Yo, dobra, wchodzę na niby, a w twoich spodniach 20, co, Bolesław, wstydliwy? Jadę w lecie, ty też koronę królów, ale na PKS-ie!
A, dobra, yo.
Po ostatnim!
Okej. Okej, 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 ale się trzęsiesz i to są żniwa. Kaz Bałagane mówił, nie wal zdychy, bo będzie bida. Gdy nie ma charyzmy, to nie ma nic, to jak jego wejście pod dobry beat.
Dobra, twoja panna to kurwiszonka, z bałaganem płaci jej kartą Multisport! Jadę tą kurwę, dla Narysa właśnie się skończył teleturniej!
Okej! Szanowna publiczności! Czy w tym starciu lepszy był Narys? Czy może jednak Pejti? Przypominam, oceniamy tylko i wyłącznie dogrywkę. Jeszcze raz, Narys czy Pejti? Chłopie. Spoko. Jurorzy, 3, 2, 1. Dalej przechodzi Pejti.